Dzień dobry wszystkim, kłaniam się nisko, z tej strony Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad. Wy oglądacie trzeci odcinek Gears of War Reloaded na tym właśnie kanale. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Przy okazji chciałem podkreślić, że nie wyświetlają się tutaj w kampanii, kiedy klikam wczytaj poprzedni rozdział, nieśmiertelniki, które już zdobyłem. Wyświetlają się natomiast kolejne rozdziały w akcie, więc troszeczkę mamy spoiler, co tam się wydarzy, jeśli możemy to traktować w kategorii spoilera, nie wiem, mamy spoiler tytułów rozdziałów w każdym razie. Mam nadzieję, że te pominięte nieśmiertelniki się pojawią tutaj, że będzie można je gdzieś podejrzeć. Jeśli wiecie, gdzie można, to dajcie mi znać, bo ja nie wiem, może w dzienniku e, wojennym, może w statystykach, nie wiem. Ale nie, to w grze wieloosobowej, i w strefie wojny, i egzekucja, zamach, podbój, król wzgórza, drużynowy deathmatch. No, kampania, e, prawda, słabo, słabo. Nie wiem, nie wiem. E, jeśli dajcie jeszcze w ogóle znać, czy chcecie, żebym, co to znaczy rozmawiaj, nie wiem, żebym grał multi. I teraz tak. jeden na dwanaście. Zapewne to są w zależności od aktów, prawda? Nieśmiertelniki do zdobycia. dwanaście jest do zdobycia w akcie pierwszym. Wiem, że już jakiś pominąłem, bo sobie to sprawdziłem. Więc nie wiem, mam nadzieję, że, że się wyświetlą. To jest dalej let's play na sto procent. W momencie, jak zobaczę, że się wyświetlają, to wtedy będę myślał, gdzie mogłem je pominąć. A na razie zagrajmy sobie w dalszą część kampanii i zobaczcie cutscenkę otwierającą rozdział trzeci.
Well, it could be Alpha.
Cog tags are gone.
Is that the resonator?
Nah. Now what?
Let's get that resonator.
Marcus.
What do you think?
What do I think? It could be Alpha, or it could be the Locust setting a trap. There's only one way to know for sure.
Inside the House of Sovereigns.
Our next target is House of Sovereigns. Straight ahead. Move!
Ładne to było ujęcie, przyznaję. Dom Władców. Dobrze. Czy ja się mogę... Dobra, zanim poszukam jakichś kolejnych nieśmiertelników, to czas powalczyć z szarańczą. O! Jest tutaj na wieżyczce. Dobra. To nie ma zmiłuj w takim razie.
Back in your hole!
Coś niespecjalnie w ogóle oni protestują przed byciem zabijanym. Ale okej. Dobra, zobaczmy. Może tutaj gdzieś jest jakiś nieśmiertelnik, o którym nie wiem. Byłoby miło go znaleźć. I się już potem nie wracać, prawda? No, ale wątpię, czy to nastąpi. Wątpię, czy znajdę. Ja nie mam nigdy oka do takich rzeczy. Niestety, znajdźki w Uncharted też są dla mnie absolutnie najgorsze. A tutaj by było idealne miejsce na znajdźkę. Dziwne, że tego nie wykorzystano. Mogę się dorwać.
Contacts.
No, chciałbym! Ale nie mogę. Dobra, nieważne. Słuchajcie, było to niemożliwe. Klikałem strzał i nic. Dobra. Zmienimy sobie broń. No, naprawdę jest to niemożliwe. Klikam i nic. Kliknąłem wszystkie przyciski. Niemożliwym jest użycie tej wieżyczki. No trudno. Amunicja do karabinu. Super. Tutaj też następna amunicja. Brniemy dalej. Co jest? Następna szarańcza nas tutaj atakuje. Tak, weźmiemy sobie z tym celowniczkiem. No, kurde. Przeładuj. Pięknie. Idziemy tutaj. Może tutaj coś nas czeka miłego. Jeśli chodzi o te nieśmiertelniki. Ale kurde, wątpię. Pięknie. siedemset osiemdziesiąt nabojów. Kto to widział? Słuchajcie, bo się bardzo denerwuję, że nie znajduję tych rzeczy. No niestety. Jestem człowiekiem niecierpliwym. Ale tu ewidentnie nic nie ma. Chyba że jest, a ja jestem zbyt ślepy, żeby to dostrzec. Też tak może być. Wychodzą? Dust to dust? Kto to powiedział?
Co tam się dzieje? Zamknij wyloty tuneli. No dobra. Zamykam. I co, zamknąłem? Dobra, świetnie. Oj, trochę nie mam... Trochę nie mamy granatów do tego. Dobra. Następna. Niestety nie mam granatów. Dobra.
Nice.
Nice. O matko, dużo was. Zaraz, kurde, zginę, bo się nie chowam w ogóle. Dobra. I ostatnie. Dobra. Pięknie. O, zginąłem, patrzcie, niesamowite. Ha, ha, ha. Ostatni punkt kontrolny. No, przyszarżowałem trochę za bardzo. Dobrze, to już, to już, to już wiem, co robić. Gdzie ten ostatni się poja- pojawił? A, wszystkie wyloty tuneli. Tutaj. Dobra. No i co? I gdzie jest następny? Pięknie.
Nice!
Nice. Jeszcze jeden. O, właśnie. No. Teraz tutaj. Aha, patrzcie, z różnych stron wylatują. Dobrze. No dobra. Schować się. I tam są granaty. To szybko pójdzie. Okej, biegniemy. O! Niesamowicie mało wytrzymały jest nasz kolega. No. Dobra.
Fire in the hole!
Pięknie. Tam?
Dirt.
O, pięknie. Dobrze, szybko idzie. I ostatnie. Nie mam już. Ale fajne, fajnie poszło.
Scratch one grub.
Dobrze. O! Dobrze, zamknięte.
Let's grab some ammo.
Okej. Zaraz. Najpierw się tutaj rozejrzę. Skoro już tu jestem.
You'd think we would have figured out some
A, punkt kontrolny jest tutaj i patrzcie, jest koniec rozdziału. Niesamowite.
I used to have nightmares.
Ale to są krótkie te rozdziały. Ale wiecie co, ta formuła mi bardzo pasuje. W momencie, kiedy ja cały czas, patrzcie, znalazłem nieśmiertelnik. W momencie, kiedy ja... I nowa strona komiksu, super. W momencie, kiedy ja nagrywam też te serie, które mają na przykład po godzinie, to jest to bardzo sympatyczne. No to słuchajcie, zdobyłem ten nieśmiertelnik, który był tutaj. Mam nadzieję, że to było wszystko, co tutaj było. Byłoby miło. Tak jeszcze patrzę, co tutaj, ale mam maksa amunicji. No to dobrze, następny rozdział będziemy kontynuować. Wiem, że było trofeum za zamknięcie wszystkich tych dziur przed wylezieniem szarańczy, ale to wymaga jakiejś dla mnie niezwykłej szybkości. To znaczy granatów przede wszystkim. No i będziemy to robić. Będziemy to robić, bo... Mm, bo i tak muszę wracać do tych poszczególnych rozdziałów, więc sobie do tego rozdziału konkretnego wrócę. Wybaczcie te śmierci, trochę jeszcze nie wyczułem tej rozgrywki i trochę za bardzo przyszarżowałem. E, więc to jest akurat ten moment, kiedy kończę odcinek nie w menu, a w tym miejscu i sobie po prostu do następnego rozdziału już płynnie przejdziemy z tego punktu. Dziękuję wam bardzo za uwagę, wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Widzimy się w odcinku czwartym. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.